Cześć. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o imadełkach na początek kręcenia muszek, na początek przygody z kręceniem muszek. Często dzwonią klienci i pytają, od jakiego imadełka zacząć. Często nie chcą wydawać dużo pieniążków na początek, bo nie wiedzą, czy to po prostu w ogóle będzie im się podobać, czy kręcenie much to jest coś dla nich, więc no nie zawsze wszyscy chcą od razu markowe, bardzo drogie imadełka. A dzisiaj tutaj trzy imadełka, o których chciałabym porozmawiać. Wszystkie są w tym samym stylu, czyli to są samozaciskowe imadła. Ja uważam, że no to jest najlepszy pomysł na początek. Tak? Są tańsze oczywiście imadełka w granicach 50-70 zł, tak zwane krzywkowe, ale ja uważam, że to troszeczkę jest robienie muszek za karę na takim imadełku. Tam jest trudno ustalić dobrze, ustawić sobie to wszystko tak, żeby nam przez ładnych parę lat na przykład służyło. Tak? One się szybciej zużywają, trudniej jest tam to wszystko poustawiać, a generalnie jedynym plusem tam chyba jest tylko cena, bo są po prostu tańsze. W ofercie są w tym momencie różne imadełka produkcji hinduskiej, a też nie są bardzo drogie, bo na przykład to imadełko Regent, ono się pojawiło niedawno, a kosztuje w granicach 110 zł, więc nie jest to aż taki duży koszt. To imadełko Classic Vice to jest koszt 130 zł, a imadełko na podstawce około 160 zł. Jakie są plusy i minusy tego imadełka typu Classic, bo one wszystkie de facto są bardzo podobnie zbudowane. Dużym plusem to jest system mocowania haczyka. Szczęki są zaciśnięte cały czas. Odwodzimy wajchą, rozluźniając szczęki. Możemy sobie zamontować jednym szybkim ruchem mniejszą muchę na mniejszym haczyku. Jeżeli mamy ochotę zrobić, nie wiem, szczupakową większą muchę, kolejne, to jest chwila, moment po prostu i wkładamy większy haczyk. Nie trzeba tutaj nic regulować, nic przekręcać, nic kombinować. Jest oczywiście szczerba na duży haczyk, więc jeżeli mamy streamerowy haczyk, warto sobie wykorzystać, tak, szczerbę, żeby włożyć haczyk porządnie w ten otwór, który do tego jest dostosowany. Kolejna rzecz. Tutaj mamy kilka regulacji w tym imadełku. Oczywiście w przypadku imadełka mocowanego do stołu, czyli klampa, mamy możliwość ustawiania imadełka na różnej wysokości, tak? Czyli Jeżeli na przykład wyjeżdżamy gdzieś, stół jest troszeczkę niższy, my potrzebujemy wyżej, można sobie to dostosować jak gdyby do siebie, tak? W różnych wariantach. Kolejną opcją, tutaj mamy pokrętełko, które powoduje zluzowanie naszej głowicy i możemy sobie tym imadełkiem obkręcić dookoła, ale nie jest to funkcja full rotary. Nie będziemy w stanie tym imadłem nawijać jak gdyby na haczyk materiałów, tak? Tu możemy sobie ewentualnie obejrzeć muszkę dokładnie z drugiej strony, jak ona wygląda. Jest to oczywiście możliwe, ale nie będzie się nam tu w osi okręcać kilkukrotnie, tak? To jest tylko do tego zastosowanie, bo też czasem pytacie, czy to da się nawijać tym imadełkiem. Nie, tym imadełkiem nie będziemy nawijać, nie ma tutaj funkcji full rotary, ale możemy sobie poluzować i możemy sobie spokojnie obejrzeć, jak wygląda muszka z drugiej strony. No i generalnie jest to wygodne też, wygodna funkcja. Tutaj sobie blokujemy teraz. Kolejną <laughs> funkcją, którą tutaj mamy, to jest za pomocą imbusika możemy sobie zluzować bądź dokręcić tutaj śrubeczkę i mamy możliwość ustawiania głowicy w różnych pozycjach w stosunku do stołu, tak? Czyli pod różnym kątem możemy sobie ustawić, tak jak nam wygodnie. Możemy całkiem równolegle do stołu, możemy sobie całkiem pionowo, no to jest jak gdyby pełna dowolność. To imadełko jest dokładnie w ten sam sposób skonstruowane, tylko jest odrobinkę tańsze, jest troszeczkę inne to mocowanie do stołu. Jest tutaj no też kolor czarny. Tak. Wiadomo, jak we wszystkich hinduskich produktach, no zdarzają się pewne niedoróbki, bo też czasem klienci niepokoją się, że tu coś jest nie tak, bo no są pewne ryski czy jakieś niedociągnięcia estetyczne. No, w tej cenie imadełka niestety to się zdarza, tak? Głównie patrzymy na to, czy one są po prostu funkcjonalne, czy tutaj wszystko, czy szczęki są równo zaciśnięte, czy to wszystko ma, no spełnia swoją funkcję, tak? Tutaj no, przy tej cenie jakby nie należy oczekiwać też no, takiego wykonania jak w regalu amerykańskim, tak? Który kosztuje ponad 1000 zł. A ciekawym Ciekawą wersją imadełka jest imadełko Regent na podstaweczce. Podstawka jest bardzo ciężka, stabilna, także ona tutaj nie rusza nam się. Imadełko jest dokładnie takie samo, ma tylko troszkę krótszą sztycę, żebyśmy mogli sobie wygodnie tutaj zamontować to i żeby to po prostu nie było zbyt wysoko postawione na stole, tak? Aczkolwiek ja nie lubię imadeł z podstawką, bo dla mnie już jest za wysoko. Ja wolę mieć tutaj regulację do swoich potrzeb. No, to jest wygodne na wszelkiego rodzaju wyjazdy, gdzie nie wiemy, czy mamy możliwość zamocowania na jakimś stole, tak, czy półce, czy czymkolwiek imadełka. Wtedy zawsze gdzieś postawimy, nawet na ladzie kuchennej jesteśmy w stanie postawić to imadełko na podstawce i możemy muchy kręcić. System mocowania haczyka, generalnie cała głowica, tutaj wszystko jest dokładnie tak samo jak w tych innych imadełkach, a różnicą jest tylko podstawka. Także na początek, jeżeli ktoś chciałby mieć imadełko, które posłuży mu kilka lat, nie będzie chciał zmieniać go po 2 miesiącach kręcenia, polecam śmiało tego typu imadła. Nie są długie, nie są jakieś bardzo drogie, można sobie po prostu na nie zazwyczaj pozwolić, a wytrzymują kilkadziesiąt tysięcy przynęt. Później sobie można, no pewnie trzeba będzie wymienić, tak? Bardzo fajną funkcją jest to, że tutaj możemy po prostu maleńki haczyk, nie wiem, 22 zamocować i kolejny hak, który będziemy wkładać, to będzie hak 6/0. Nie ma tutaj potrzeby żadnych regulacji, tylko po prostu jest jedno naciśnięcie. Można koguty robić na tym, można jigi robić. To jest takie imadełko bardzo wszechstronne, proste. Ja lubię jeszcze w nim to, że tutaj nic nie przeszkadza nam, po prostu nie jest zabudowane w tym miejscu, tak? Czyli jak włożymy sobie muchę w imadło, nic nam tutaj nie przeszkadza, nie ma żadnych elementów konstrukcyjnych imadła. Może w związku z tym, że jestem do tego przyzwyczajona, mnie tu pasuje, tak? Można sobie tu oprzeć rękę, jest bardzo wygodne, naprawdę, także polecam śmiało. Jako pierwsze imadło myślę, że to jest naprawdę dobry wybór. Dziękuję Wam, do widzenia.